Hej, nie witam już bardzo serdecznie w <clears throat> przedostatnim odcinku serii Dragon Ball Sparking Zero Walki Online. Przesiadłem się dzisiaj na Destruction Pointy i wybrałem sobie Goku Superki, Vegeta Superki i Piccola. Piccola z filmu Super Hero, czyli też można powiedzieć wersja Superki. Walczymy tutaj z jakimś rarytasem, ranga Debil 5. I gra Mr. Satanem na wyjściu, no powiem wam, ciekawy dobór czempiona na początek. Pół, podcięcie, pół, kolejne podcięcie, ale skontrował, to jeszcze mu pierdzie w brzucho, pół, kolejne! Już piękne kombosiki na wejście wchodzą. Kopnięcie z powietrza, pół, podcięcie, ajajaj. Podczas kombosa używa specjal ataku. Interesujące, no można powiedzieć, Mr. Satan skończył tutaj identycznie, jak skończyłby w anime, gdyby doszło do takiego pojedynku między Goku Superki a Mr. Satanem, który byłby na poważnie. I mamy Kid Buu. Powiem wam, Kid Buu to jest w ostatnim czasie main, praktycznie mój main w tej gierce, bo ostatnio znowu się polubiłem ze Sparkingiem. Na sam koniec serii ja z powrotem zacząłem grać Sparkinga tak po prostu sobie wiecie, bez nagrywania, for fun sobie siadam, tutaj czasem do sowy odezwę. Akurat teraz w gierce jest, sobie z nim program, tutaj po prostu sam sobie czasem wejdę na rękę dziki i tak sobie tak można powiedzieć tańczę z oponentami. Jest całkiem fajnie. Lekko się zagadałem i dostaję lekki pierdziel od tego zasranego bubu. Nie wiem, jak to się teraz wydarzyło. Nie! Uff! Ale było blisko. Nie, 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 nie! Tak. O, widzę. Obydwoje skorzystaliśmy właśnie z percepcji. Aj, teleporcik mu wszedł. Kontra mi weszła. Dobra, mi też weszła. I zmieńmy postać na Piccola! Puu! Nie spodziewałeś tego, co? Ja się akurat spodziewałem. Weszło, panie? O, niestety nie weszło. Kontra mi weszła. Parę kiblaścików, że się czasem nie ładowało do Max Powera. Obrocik! O kurde, ale mu rypłem tutaj potrójną bombę, obrocik. Aj, niestety, niestety, znowu kontra z jego wykonaniu. Powiem wam, polubiłem się z Destruction Pointami. Przestałem grać OP Championa. Kurwa, Gogeta! Ty tu nie masz? Teraz on miał w drużynie... Czy on ma w drużynie Gogetę i Kid Buu? To w ogóle punkt to starczy? I to ten Gogeta ma w ogóle życia na Destruction Pointa, to jest w ogóle memik taki mały. Raz, dwa, trzy, dobra. Jak on to ma Gogetę, to ja muszę się przestać z nim bawić, bo to się zaraz bardzo, bardzo może źle skończyć. I to się skończy źle dla mnie. Coś transformuje. Zwykły Super Saiyanek, więc nie problem. Ja się mogę przemienić tutaj w lekko podkręconego Piccola. Tu już taki nie jest taki zielony, tylko taki kurde bardziej żółknięty, taki stary Piccol. Pół teleporciki. A tańczymy tutaj na teleporciki. Oj, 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 coś tam wyłamał się koleżka z schematu, przed chwilą na te teleporciki dostawał, aż miło było. Teraz nagle przestał. Raz, dwa, trzy, pół, twoja stara patrzy! Pół, podcięcie! Obrocik, gdzie się obracasz? Pół. Poszło, parę strzału, dobra, i plecy znowu. I jeszcze raz, podcięcie, Obrocik! Oj, drugi nie wyszedł niestety. Parę kipeścików. Ojej, nie siadło mi, nie siadło pompa. Chciałem zrobić mój popisowy numer. Obrocik i teraz pół!
逃げたっていいんだぞ。
Mój popisowy numer nowy! Combo z łapaniem takim. Pięknie doszedł. On ma 5 punkcików. 5 punkcików staminy. To całkiem dużo, rozumiem, to jest całkiem dużo. Pięknie doszedł, ale niestety to ja doszedłem mu na twarz. Jak jego matce wiadomo gdzie, wiadomo kto, wiadomo kiedy i wiadomo w jakich celach zarobkowych oczywiście. <laughs> Powrocik! Dobra, to ukop jaja akurat, ale wiadomo, o co chodzi. Kogo on tam jeszcze będzie miał? On tam ma jeszcze, z tego co pamiętam, Kid Buu. To ja wezmę może na sam koniec za Kolego naszego pięknego. Raz, dwa, podładuje się. Na plecki. Nie wiem, jak się robi tym komboto, kurwa. Tym Vegetą z superki kombosy, bo ja sobie Vegetą z superki zbyt dużo nie gram. Pół, trzy teleporciki i to chyba już będzie koniec tej walki. To już był koniec tej walki. Piękne wykonanie. 4 minuty odcinka tylko.
貴様など俺の敵ではないということだ。
Przyznam, nie spodziewałem się tak zaskakująco dobrego efektu. Że ja tu chłopa po prostu zniszczę. No nic. Wyszukam sobie kogoś nowego przeciwnika, bo się przecież nie będę pastwił nad słabszym. Ja jestem honorowym zawodnikiem.
カカロット、今日こそ貴様 に勝つ。
Dopóki nie dojdę oczywiście do Aranki. W Arance to honor przestaje mieć znaczenie. Tam już grasz gugeciarzami, śmierdzisz, wali ci spod skrzydła.
おめえにゃ負けねえぞ。
I ogólnie no jesteś zerem, dlatego jak wbijasz Arankę, to przykaz jest udawać, że gra słabo i żeby jak najszybciej spaść z powrotem do rangi niższej. A skoro już mam tutaj tego Goku, chciałem zobaczyć tego taniec z długokrótkiem, bo to jest tak jakby specjalny ruch, bo Goku tutaj na superki ma ten specjalny atak zupełnie inny. On się taki robi, jak ma ten, właśnie ten, on się robi w tej wersji taniec z długokrótkiem, tylko jak właśnie wybierzesz skórkę właśnie Goku z tym długokrótkiem. Nie wiem, czy to w ogóle z DLC nie była postać. Czy z DLC? Z DLC to nie, ale z preordera. Nie pamiętam już dokładnie, jak to było. Dobra, wrócę, jak mi znajdzie przeciwnika. Jest, po prostu jest, znalazłem przeciwnika. No powiem wam, trwało to długo, no trwało to tyle jak poszukiwanie dziewicy w burdelu, ale udało się, udało się. Znalazła się twoja młodsza siostra, hehe. I mamy tutaj następnego oponenta.
よし、全力でオラとやろうぜ。
Wybrał on Cwela na wejście. Jan Luchors z rangi Cel 1. Interesujące, interesujące. Zobaczymy, jak to pójdzie. No, Perfect Cell to też jest dość nietypowy wybór na Destruction Pointy, ale lubię grać w tych niskich rankach na Destruction Pointy, bo tu ludzie wybierają normalne postacie, bo w wyższej randze na Destruction Pointach to masz same Ginyu składy po prostu i postacie z DLC, czyli Gohan, który kosztuje popierdolenie 4 punkty, a jest dosłownie najlepszą postacią w całej grze. Znaczy może się transformować oczywiście do Gohana Beasta, który już jest definitywnie najlepszą postacią w grze. Kurwa, sidestepping! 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 O, wyszło fajnie.
Pół. Pół, podcięcie. O, nie wyszło, nie wyszło, nie wyszło, nie wyszło, nie wyszło, nie wyszło. Dobra, oponent tu jest, widzę, troszkę silniejszy, niż by się mogło wydawać normalnie. No kurde, nie zdążyłem wcisnąć tego, co chciałem. Skup się, skup się, skup się, skup się, złap to, złap to, złap to, złap to, złap to, kurwa! Nie w tę stronę, dobra, white sensik. Wszedł, raz, dwa, trzy, plecy. Dobra, on też ma white sensa najgorzej. Spokojnie. Nie wiem, jakim cudem on się tak szybko obrócił. Dobra, unik, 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 unik. No, z tym już nie będzie tak łatwo, z tym już nie będzie tak łatwo, dobra. Pikol, pikol! Pikol! Kiblasty. Łapanie, dobra, wyszło łapanie, nice. Raz, dwa, trzy, cztery, pół! Oj, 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 powiem wam, nie jest łatwo z tym gościem, nie jest łatwo z tym gościem, ja też jestem jakiś wypierdzielony z butów. Ach, te jego sidestepy zasrane. No to jest problem u niego, te sidestepiki. Okej, udało się wygrać. Szybko transformacja. Kurde, mogłem wziąć White Sense'a zamiast transformacji, też nie pomyślałem, ale dobra, whatever. Okej, spodziewałem się tego. Zwaniszuję to, zwaniszuję Tulus. Zesrałem się, zesrałem się, nie zwaniszowałem! Kurwa, zmienił postać! Dobra. Będzie bicie ucznia. Okej. Mam go, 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 mam go! Nie, kurwa! Co to było? Okej, chodziło mi o to, ale nie w ten sposób. Kurwa, zwaniszował! Czego on to zwaniszował? Czego on ma dwa punkty staminy? Ja pierdolę, ale mnie chuj strzela od tych jego sidestepów. Aha, fajnie, fajnie, że ja użyłem tego pierwszego, a to on mi akurat teraz napierdziela. Bardzo interesuje mnie, co tu właśnie w tej chwili zaszło. Proszę, jak to wejdzie. Ha! Weszło! Nie sądziłem, że to wejdzie poprawnie, ale weszło, to się liczy. Okej. Książę Zakoli. Łapanie, no to nie łapanie. No tak, oczywiście był niżej ode mnie, klasyk. Aha. Kontra, dobra. Teleporciki. Oczywiście nie mam energii na to. Klasycznie.
Aha, oczywiście jest wyżej ode mnie! Kurwa, fala wybuchowa! Co, chcesz postać zmienić? Nie, kurwa! Ale monitor zaplułem! Skurwiel ma jeszcze tylko kochana! Ale najgorszy cwel! Boże, to zwierzak, zwierzak nie gracz! Gdzie mam jakąś gąbkę? Muszę wytrzeć monitor. Cały zapluty. Ciekawe, czy na kamerce też widać ślinę. Pozdro u starego! Boguś Linda pozdrawia twoją matkę! Aha. No ta, White Sensi, no ta. O, weszła panie, nice. Raz, dwa. Okej, zderzenie, perfekcyjnie! Niech to wejdzie, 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 niech to wejdzie. Dobrze! Boguś Linda pozdrawia twoją matkę! To jeszcze tych dwóch. Jeszcze tych dwóch zdechlaków trzeba mu wykończyć. Dobra, zmiana. O co nie. Nie spodziewał się zmiany na starego w tym momencie. Pół. Pół. Znowu, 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 patrz. Kurwa, też był White Sensa! Patrz, zmiana postać, zmiana postać, zmiana postać. O co, coś staminy nie ma, zmiana postaci? Siema, gdzie stamina, widzowie? Dobra, kopnięty w dupę, jeden leży. Okej, jeszcze ten cwel, zapomniałem o tym cwelu. Znaczy dałem złapać na wejście. Kurwa mać, ale to zjebałem! Tego cwela też tu już nie powinno być, ale oczywiście jest. Jezu, co za chuj jebany, najgorszy po prostu, najgorszy chuj, no najgorszy, najgorszy po prostu sort gracza. Jezu, czuję się jak sowa. Teraz co zrobiłem? Jest! Weszło! Dobra, leży cwel. Okej, został mu tylko... Dlaczego on nie ma wybuchu? Kurwa mać! A on stoi jeszcze. Kopniak w dupę! Kurwa mać! Pieprzone teleporty. No ta, White Sensik. White Sensik, klasa.
Klasa! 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 Twoja stara nasza klasa! Mamy to! Kurwa, ale było blisko! Dobra, gdzie ja mam jakąś chusteczkę, muszę monitor wytrzeć. Jest jakiś bandaż.
バージョンアップをした方がいいんじゃ。
Pierdziele. Ale mnie chłop zdenerwował. Uff, ale się udało. No, to była dobra walka, no sam raz na przedostatni odcinek. A tymczasem zapraszam do ostatniego odcinka, który publikację swoją będzie miał chuj wie kiedy, bo nie wiem kiedy to dodam. Cześć!